Moi drodzy kochani, dzisiaj będzie tak bez muzyczki i kompletnie sauté. Oczywiście tematem jest nasz nieszczęsny Szwed, czyli strug, który udało mi się cudem odzyskać po akcji na Allegro. Jeżeli koniecznie chcecie czegoś posłuchać, świetna instrumentalistka i kompozytorka. Gra na basie. No to zapraszam Was na film.
No, gdzie jest początek? Nie wiemy. Trudno. To jest wełna stalowa o granulacji 0,0. Wolałbym 0,00, ale trudno. To jest po prostu lekko podgrzany pokost i zobaczymy, na ile da się wyczyścić nasz strug. Co prawda on nie jest jakoś wybitnie brudny, ale odrobina ciepłego pokostu na pewno mu nie zaszkodzi. Tą śrubę zaraz wykręcimy i pokażę Wam fajną metodę na to, żeby wykręcić ją w miarę bezpiecznie. A jak pochwyt? Zobaczymy po wykręceniu tej śruby, czy będzie chciał wyjść, czy jednak nie. Nie był aż tak bardzo brudny, po prostu spragniony. Drewniane strugi, tak samo jak blaty strugnic, lubią takie okresowe nawilżania za pomocą oleju.
Ale naprawdę zero drewnojadów. To jest na pewno bardzo dobra wiadomość. Drewnojady sieją spustoszenie w takich starych narzędziach. Potem nie ma co naprawdę ratować. A czasem wydaje się, że narzędzie jest zdrowe, a w środku po prostu tragedia. No cóż, ten egzemplarz jest wyjątkowo dobrze zachowany. Zajmijmy się więc wykręceniem tej śruby. Po pierwsze, dobry wkrętak. To jest absolutna podstawa. Numer 5? Jak najbardziej. Numer 5. Lubię ten dźwięk. Pewnie wyszłaby teraz bez żadnego problemu, ale nie będziemy ryzykować. Pokażę Wam fajną metodę na to, żeby z dużym prawdopodobieństwem wykręcić takie stare, zardzewiałe śruby z drewna i nie uszkodzić ani śrub, ani drewna. Już wiecie, co zrobię? <laughs> Grzejemy, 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 aż nagrzejemy. Idealna byłaby stara lutola. Taka lutownica, wiecie, z grotem miedzianym. Ale nie mam. Miałem kiedyś coś podobnego, ale niestety było to beznadziejnej jakości i szybko się zepsuło. A lutolę to sobie kiedyś kupię, bo to fajna lutownica jest. Dobra, myślę, że starczy. A jak nie, to przygrzejemy jeszcze mocniej. Bułka z masłem. O! Gorąca! Jak to u nas na dzielni mawiają. No, bardzo ładny wkręt. Typowy wkręt do drewna z łbem stożkowym. Pochwyt chce wyjść. Pochwyt chce wyjść.
I wyszedł. I nie był wklejony. I nie powinien być wklejony. <laughs> To bardzo fajna konstrukcja. Zaraz Wam pokażę, o co tu chodzi. Zwróćcie uwagę, w jaki sposób są zacięte krańce pochwytów na sztorcach. Widzicie te kąty? A ty, tu jest jakiś podkładek drewniany. Nie wiem, dlaczego ktoś tu wsadził ten podkładek drewniany. Z jakiegoś względu. Pokażę Wam, w jaki sposób wykonano gniazdo pochwytu. Widzicie? Najpierw zgrubnie wybrano wszystko świdrem, a potem wydłutowano albo wybrano jakimś wyżłabiakiem lub podobnym narzędziem. O, pewnie tego typu. Kumacie? Myk i szuru buru, szuru buru. Ha! To wchodzi najpierw tu. To wchodzi tu. Tu wchodzi wkręt i voila! No clay. Super. I po chwili na szczocie drucianej zaczernimy jeszcze tą śrubkę, żeby tak się nie błyszczała jak psu, wiecie co. I kontynuujemy. Jeszcze dużo roboty. Tak jest ładniej. U, a ty już przestań grzać. I precz mnie stąd! Pora z krzywego strugu zrobić prosty strug. Zobaczmy, na czym my tu w ogóle stoimy. U, nie ma tragedii. A tak? O, jest delikatnie skręcony. Ten i ten narożnik są nieco wyżej. No i oczywiście środek jest szczególnie w tym miejscu mocno wybrany od kantowania długich desek. Tak więc świeżo naostrzony strug, spustnik. Nóż jest wsadzony i zabity klinem, oczywiście opuszczony. Wsadziłem go po to, żeby wprowadzić wszystkie jakby takie robocze naprężenia, które w tym korpusie występują, po to, żeby po wyjęciu klina nie okazało się, że strug odprężył się i nie jest już płaski. No dobra, zacznijmy od środka.
O, tak to nie. Naprawdę minimalny zbiór. Chcę usunąć jak najmniej tego materiału. Co chwilę będę sprawdzał, co się tu dzieje. Tutaj mamy garbik i tutaj mamy garbik. W wielkiej teorii i w wielkim uproszczeniu strug działa. Zobaczcie. Ale to jest fajne. Zestrugałbym tą deskę do zera w ten sposób. Ale strug nie działa tak, jak powinien. Ta szczelina jest zdecydowanie za szeroka i trzeba tutaj wkleić specjalną wstawkę, żeby przymknąć tą szczelinę. <laughs> I to jest nasze następne zadanie. A ja jeszcze postrugam trochę. Wiecie co, kochani? Zmiana planów. Ten strug był wyższy aż o tyle. Widzicie, ile pierwotnie wystawał nóż z korpusu? Jeżeli wkleję tylko wstawkę, to strug będzie działał, ale strużyny będą się klinowały w korpusie. Ze względu na sposób, w jaki zacięte są szczeliny, w które wsunięty jest klin. Ten strug po prostu potrzebuje nową podeszwę. Tak jak w dobrym bucie od czasu do czasu trzeba wymienić podeszwę. Tak w tym strugu myślę, że po 100 latach pracy, no 100 pewnie nie, przez ostatnie 20 lat zapewne nie pracował. To jest ile? 12 mm? Tyle był grubszy, czyli tyle drewna zniknęło z korpusu. No, a w trakcie równania, w trakcie pracy drewno się ściera przecież. Trzeba to delikatnie przemyśleć. No i decyzja podjęta. Myślę, że jedyna słuszna decyzja. Inaczej być nie mogło. Wklejam całą podeszwę.
Strug był jeszcze wyższy. W tej chwili będzie miał jakieś 85, 87 mm wysokości. Myślę, że oryginalnie był jeszcze wyższy. Być może nawet więcej niż 90 mm. Podeszwę robię z buczyny. To jest ostatni kawałek. No, może pokażę Wam. To jest ostatni kawałek drewna bukowego z mojej starej strugnicy, z blatu mojej starej strugnicy. Chcę go wykorzystać, bo ma wartość sentymentalną dla mnie. Trochę to dziwne połączenie. <laughs> Korpus grabowy i buczynowa podeszwa. Przeważnie jest odwrotnie. Korpus jest bukowy, a podeszwa jest z grabu. Ale to cholerstwo jest mega twarde. Nie wiem, co jest takiego w tym drewnie, ale praktycznie co chwilę muszę ostrzyć noże w moich strugach, żeby to strugać. Więc na podeszwę, na element, który jest non-stop w użyciu, będzie w sam raz. Co do kątów, to tak się sprawa ma cała. Łożysko noża 45 stopni i pierś, czyli element, który będzie w tym miejscu 100 stopni, ponieważ nóż jest odchylakiem. To są po prostu zasady gry. Wczoraj wieczorem wkleiłem tą nową podeszwę. Przez noc klej wysechł wystarczająco. Zobaczmy, czy będzie się to trzymać. No, trzeba to wyrównać teraz.
Zobaczcie, w tej chwili szczelina jest za ciasna i bardzo dobrze. Teraz będę ją powolutku otwierał, strugając podeszwę warstwa po warstwie, tak jak się obiera cebulę. Cebule mają warstwy. Cebule są jak strugi. Co ja bredzę. Aha, i widzicie, dlaczego tak bardzo podobała mi się opcja z wyciąganym pochwytem? Właśnie dlatego, że można spokojnie naprawić ten strug i myślę, że jednym z powodów takiej konstrukcji jest właśnie łatwa możliwość naprawy strugu. Narzędzie, które zostało zbudowane tak, żeby można było je naprawić. Cud! To nie jest gładzik, a spustnik, ale szczelina tutaj jest naprawdę fajnie wyszło. To co? Proponuję mały test drive. Zobaczymy, w jaki sposób wypluwa strużyny. Ho! <laughs> A zobaczmy większą płaszczyznę, jak się będzie strugało. Fuh. Pięknie. Nie, no fantastycznie. Tak. Ua, piękna strużyna. A, co za narządź. No, szkło. A zaraz, zaraz. To Wam pokażę w ostatnim odcinku o naszej strugnicy. I dozo, zostańcie w zdrowiu.